Siemanko, witam was po raz kolejny w G T A Vice City. A, trochę czasu znowu minęło, od kiedy ostatni raz w to grałem.
How's filming going, Steve?
Well, Candy is a natural. And that new girl, she's insatiable. She went through half the cast and crew before I even took a light reading. Anyway, hey, tomorrow we're going on location to shoot the boat scenes.
Boat scenes? What boat scenes?
The fishermen are in the throes of passion when the giant shark comes in.
What'd I say about the giant shark? I said, no giant shark, all right? Just keep the cameras pointed at the poontang.
Okay, okay. Hey, Tommy, you guys gotta try, right?
Get those flyers printed up?
Yeah, but nobody's gonna let us distribute those things. I mean, they're just too, uh, they're unimaginative.
You don't worry about that. I've got my own ideas for distribution.
Okay. Hey, Candy, uh, in my trailer.
Okej. Z tego co pamiętam, to będę latał samolotem. No. Chyba tak. Eee, no dobra. Eee, no, myślę, że spróbuję po kolei robić. A przynajmniej zacznę po kolei. Eee, dobra, chyba ujarzmiłem tego demona. Czy mi się wydaje, czy w tamtym samolocie nie kręciły się, nie kręciło się śmigło? No, nieważne. Eee, I teraz trafić w kółko. Eee, Pytanie, jak daleko teraz trzeba lecieć, bo już tego akurat nie pamiętam. A to tutaj koniec. No dobra. Wow! Dobra. Schrzaniłem to trochę. Ale spróbujemy naprawić.
Tylko muszę od nowa wtrafić. Niepotrzebnie skręciłem wtedy. Okej. Się udali. Zobaczymy, gdzie teraz skończymy. Gdzieś za tym budynkiem chyba. Nie, przed tym budynkiem. No i czy mi tego paliwa starczy, to jakoś tak powątpiewać zaczynam. O, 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 dobra. Myślę, że wrócę się teraz po to. Hmm. Już będę miał po tej stronie wszystko zrobione wtedy. Ojej. Jaki to jest sens, żeby tutaj rozrzucać te ulotki? No, dobra. O, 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 o. Nie wtrafię. Nie ma opcji. I teraz... Teraz powinienem dać radę. Aha, drzewa nie mają kolizji. To dobrze. To bardzo dobrze. Znaczy, no, dla misji, ale niekoniecznie może dla samej gry. Nieważne. Eee, mm, tutaj mamy następny. I teraz zawracamy. Eee, I o, okej. I ciach. No, myślę, że paliwo powinno styknąć bez bólu. Abym tylko się nie roztrzaskał gdzieś. To będzie nieźle. A może teraz tutaj złapiemy ten punkcik. O. Jest elegancko. Mm, I ostatnie miejsce.
Czy to się uda? O, tak jest. No dobra. Kasa może nie jest jakaś wielka, ale jest. To lecimy do studia. O, czy uda mi się jakoś tak w miarę sensownie wylądować? O... Aha. No dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia w kolejnym odcinku.